Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem.
Dostojni goście, Wysoki Senacie, Panie, Panowie, bardzo mi miło powitać wszystkich zebranych. No, szczególne słowa kieruję, szczególne słowa powitania kieruję do naszego, już od tej, od, od dnia dzisiejszego, naszego doktora honorowego, pana profesora Stefana Hraszki z Uniwersytetu Konstantina Filozofa w Łodzi. Także witam serdecznie przybyłych z panem profesorem gości z Uniwersytetu Literackiego w osobach pana Libomira Zielenickiego, dziekana Wydziału Przyrodniczego, pana profesora Jana Tomasza, dziekana Wydziału Biotechnologii Uniwersytetu Konstantina Filozofa w Łodzi, a także panią profesor Zdenkę Galową i pana profesora Jana Krajca. No i przejdziemy do realizacji kolejnych punktów naszego programu. To mamy wręczenie odznaczeń państwowych i medali Komisji Edukacji Narodowej. No i proszę wobec tego pana rektora Tadeusza Budrewicza o przeprowadzenie właśnie tej, tego fragmentu uroczystości.
Pan prezydent Rzeczpospolitej Polskiej odznaczył medalem złotym za długoletnią służbę panią magister Danutę Bielawską, pana doktora Eligiusza Brzeźniaka, pana profesora Stanisława Moskałę. Minister Edukacji Narodowej przyznał medal Komisji Edukacji Narodowej następującym pracownikom naszej uczelni: pani doktor Annie Bachyrycz, pani doktor Monice Borowiec, panu profesorowi Grzegorzowi Paszewskiemu, pani doktor Ingrid Paśko, panu doktorowi Januszowi Ustupskiemu.
Pragnę wszystkich zebranych poinformować, że Senat Uniwersytetu Pedagogicznego imienia Komisji Edukacji Narodowej w Krakowie uchwałą z dnia dwudziestego siódmego lutego dwa tysiące dwunastego roku nadał panu profesorowi Stefanowi Hraszce, wybitnemu uczonemu, promotorowi młodej kadry akademickiej, inspira-, inspiratorowi międzynarodowej współpracy naukowej tytuł doktora honoris causa. Bardzo proszę, panie profesorze, o przyjęcie tej godności i przyjęcie i, i wejście do naszej wspólnoty uniwersyteckiej.
Uczelnia wszystkiego. Bardzo. Dziękuję jeszcze raz serdecznie za przybycie. No i świętujmy święto majowe uczelni. Zapraszam na piknik, na majówkę. Wszystkiego dobrego paniom i panom.